Czytanie z Dziejów Apostolskich. Do Listry nadeszli Żydzi z Antiochii i Ikonium. Podburzyli tłum, ukamienowali Pawła i wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. Kiedy go jednak otoczyli uczniowie, podniósł się i wszedł do miasta. A następnego dnia udał się razem z Barnabą do Derbe. W tym mieście głosili Ewangelię i pozyskali wielu uczniów, po czym wrócili do Listry, do Ikonium i do Antiochii, umacniając dusze uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Kiedy w każdym kościele wśród modlitw i postów ustanowili im starszych, polecili ich Panu, w którego wierzyli. Potem przeszli przez Pizydię i przybyli do, do Pamfilii. Nauczali w Perge, zeszli do Atalii, a stąd odpłynęli do Antiochii, gdzie za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Kiedy przybyli i zebrali Kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał i jak otworzył poganom podwoje wiary. I dość długi czas spędzili wśród uczniów. Oto Słowo Boże.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo. Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo, aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków. Przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo. Pan jest wierny we wszystkich swoich słowach i we wszystkich dziełach swoich święty. Niech usta moje głoszą chwałę Pana, a Jego święte imię niech wielbi wszystko, co żyje. Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, mówisz, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. I wypowiadamy też te słowa w czasie Eucharystii. A jaki to jest pokój? Jak go pogodzić z tym, o czym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu zaczerpniętym z Dziejów Apostolskich? Ukamienowali Pawła, wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. A więc chcieli go zabić. Jak to pogodzić z tym, co mówisz, Panie Jezu, do swoich uczniów? Pokój zostawiam wam. I trzeba dopowiedzieć, nie tak, jak daje świat, jak Ty dajesz. Jest to inny pokój. Jest to inny pokój. Jest to pokój wewnętrzny. Jest to odwaga. Jest to odwaga. Brak lęku. I to jest ten pokój, który Ty dajesz. Sami nie jesteśmy w stanie takiego pokoju zapewnić. Tylko Ty możesz go dać. Dałeś ten pokój świętym męczennikom, których dzisiaj wspominamy, Nereuszowi, Achillesowi. I Panie Jezu, o taki pokój Cię prosimy. O taki pokój Cię prosimy. Dzisiaj to słyszeliśmy, nadchodzi władca tego świata. Tak jesteśmy też świadkami, jak ten władca tego świata działa. Bardzo działa. A Ty mówisz, pokój daję wam. Tak, jeszcze jeden pokój to spokojne sumienie. To sumienie.
bez wyrzutów sumienia. I tego pokoju najbardziej brakuje światu. To jest ten wewnętrzny niepokój. Ludzie próbują go zabić. Próbują go zabić działaniem, zagłuszaniem. Tak, taki jest ten świat bardzo głośny. Po to, żeby nie usłyszeć głosu sumienia, Twojego głosu, bo sumienie to głos Boży. I współczujemy światu, który grzeszy, który grzeszy i cierpi na skutek wyrzutów sumienia. Panie Jezu, abyśmy potrafili światu powiedzieć, gdzie szukać prawdziwego pokoju. Bardzo, bardzo Cię prosimy, byśmy to potrafili. I o to Cię prosimy za wszystkich ludzi. Za wszystkich ludzi, którzy czują wielki niepokój wewnętrzny. Panie Jezu, żeby odkryli Ciebie, żeby do Ciebie się zwrócili i zerwali z grzechem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ja chciałam prosić Pana Boga o błogosławieństwo dla księdza, dla wszystkich kapłanów, szczególnie polskich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zatwardziałych grzeszników, o łaskę nawrócenia, aby nie bali się wirusa, ale by bali się właśnie grzechu, który odłącza ich od Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziny polskie, żeby były Bogiem silne, żeby miały odwagę głosić Jezusa, żeby się nigdy nie wyrzekli wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Franciszka, za wszystkich biskupów i kapłanów, aby odważnie, pełni wewnętrznego pokoju i jednoznacznie całemu światu głosili Chrystusa i Jego naukę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za Władysława, w intencji którego odprawiana jest dzisiaj msza święta, o błogosławieństwo dla niego, o właśnie taki wewnętrzny pokój, radość wewnętrzną, żeby we wszystkim, niezależnie co się będzie działo, zawsze ufał Panu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą ojczyznę, za nasze dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich, którzy od jutra zaczynają nowennę pompejańską, za nawrócenie grzeszników, aby wytrwali w tym, a którzy jeszcze są niezdecydowani o natchnienie Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wiarę, a także za to, żeby wszyscy, którzy dzisiaj wątpią, bo mają słabą wiarę, żeby dobry Bóg umacniał ich i przywrócił ich po prostu do mocnej i prawdziwej wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, za wszystkie osoby przeżywające różnorakie lęki, stresy, chorujących na depresję. Przywróć, Panie, im, Panie, pokój serca i wlej w ich serca Twoją miłość, aby wszystkie rany, jakie, jakie zostały im zadane, zostały Twoją miłością zaleczone. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem świętych męczenników Nereusza i Achillesa, przez Chrystusa Pana naszego.